W albumie fotograficznym Emilki Góreckiej jest już sporo zdjęć. Razem z mamą i tatą, panem Mariuszem, chora na porażenie mózgowe dziewczynka brała już udział w kilku turnusach rehabilitacyjnych. Ale rodzinny album ma jeszcze wiele pustych kartek. Zdjęcia z kolejnego wyjazdu pojawią się w nim tylko dzięki pomocy dobrych ludzi. Od kwietnia tego roku udało się zebrać nakrętki na sumę 3000 zł. 13-letnia Emilka wyjedzie w listopadzie do kołobrzeskiego ośrodka rehabilitacyjnego Proton.
Chciałbym wszystkim podziękować za nakrętki. Chciałbym podziękować redakcji wrzesińskiej. Chciałbym podziękować mamie Irenie Tyc, babci Emilki, która bardzo wspierała, koleżankom, kolegom, przyjaciołom, no w ogóle wszystkim osobom, którzy nas wspierali.
Akcja dla Emilki zakończyła się pełnym sukcesem, ale już tradycyjnie przekazujemy ją dalej. Teraz będziemy zbierać nakrętki dla 7-letniego Marka. Choroby, która dopadła chłopca i rzuciła go na kolana, nie powinno w ogóle być. Niestety istnieje i ma przerażającą nazwę.
Toksoplazmoza wrodzona. Ona zrobiła ogromne spustoszenie w jego organizmie, przede wszystkim lewostronne napięcie i problem z prawym oczkiem. Po pół roku do tego doszła napady padaczki, które praktycznie nie są takimi typowymi atakami, tylko po prostu jest kółko oczkami.
Rodzice Marka, państwo Itczakowie, oddaliby wszystko, co posiadają za zdrowie syna. Ponieważ taka transakcja nie jest możliwa, robią wszystko, co mogą, by pomóc mu w chorobie. Jednak jest to bardzo kosztowne.
Przede wszystkim turnusy rehabilitacyjne, które są bardzo drogie, około 4,5 tysiąca jeden turnus dwutygodniowy. Teraz po nowym roku doszły nam jeszcze leki, które większość przestała być refundowana przez NFZ, więc koszt tych lekarstw szacuje się około 500 zł na miesiąc.
Teraz chłopcu potrzebny jest pionizator, zrobione specjalnie dla niego urządzenie o wartości 4,5 tysiąca złotych, które utrzyma go na nogach. Możliwe również, że potrzebna okaże się jeszcze droższa operacja.
11 października Marek będzie miał konsultację ortopedyczną, po której zostanie podjęta decyzja, czy przejdzie operację na prawą nóżkę, czy nie.
Prosimy więc o nakrętki dla Marka, chyba najbardziej roześmianego dziecka w blisko rocznej historii naszego przedsięwzięcia. Przypomina w tym Martynę, drugą adresatkę akcji, która niestety zmarła 24 września. Prosimy o nakrętki wspólnie z mamą Martyny.